Otwieram 18. sesję Rady Miejskiej w Świdnicy. Stwierdzam kworum.
W piątek 31 października w sali konferencyjnej Świdnickiego Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej odbyła się 18. Sesja Rady Miejskiej w Świdnicy. Radni podjęli szereg ważnych uchwał niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania miasta.
Zaczynamy od przedstawienia koncepcji modernizacji MZEC-u, czyli generalnie energetyka cieplna i to, co w tej chwili jest, prawdopodobnie będzie musiało być zmienione. I dziś usłyszymy, w jakim kierunku powinniśmy pójść, jakie to będą paliwa i czy to będzie wiązało się z dużymi kosztami dla budżetu miasta, a tym samym dla mieszkańców. Chcielibyśmy, żeby ta modernizacja przebiegła w taki sposób niezauważalny. Czy tak się uda, zobaczymy. Potem będą dwa plany zagospodarowania. Mówimy o osiedlu młodych, tam niewielka zmiana dotycząca budownictwa. Będziemy wyrażać zgodę na rozszerzenie budownictwa jeszcze w wolnych miejscach, które są na osiedlu młodych. I podobny charakter będzie miała zmiana na osiedlu Zarzeczu. W pobliżu ulicy Okrężnej będzie zmiana przeznaczenia terenu przemysłowego pod budownictwo mieszkaniowe. To. Będzie ważna uchwała, rewaloryzacja podatków od nieruchomości. Mówię rewaloryzacja, bo chcemy, żeby te podatki były zmienione, podniesione, ale naprawdę w sposób minimalny do poziomu inflacji za ostatni rok. Czyli to de facto nie będzie podwyżka, tylko rewaloryzacja. Będą też trzy skargi mieszkańców na dyrektorów naszych jednostek. Komisje tym się już zajmowały, uznały, że skargi są niezasadne, ale zobaczymy, co na to cała Rada powie. Będziemy rozszerzać Radę Muzeum. Nasze Muzeum Kupiectwa musi mieć swoją radę i ta rada będzie dziś rozszerzana o kolejnych członków. Będzie jeszcze zmiana wynagrodzenia dla prezydent miasta. To minimalna stawka uzależniona od wskaźników ogólnokrajowych i zobaczymy, czy to też znajdzie uznanie w oczach Rady.
Nastroje są zawsze dobre. Liczę na to, że Rada będzie pracować konstrukcyjnie i podejmować decyzje, które są dobre dla miasta i dla mieszkańców. One są czasem oczywiście trudne, jak w przypadku podniesienia podatków, no ale życie takie jest. Podatki płacić musimy wszyscy. Inflacja jest rzeczą wiadomą. Wydatki nasze też rosną, bo inflacja dotyka różnych sfer życia. Więc to jedna z dzisiejszych uchwał. Ale będziemy także rozmawiać o takim ważnym punkcie jak aktualizacja założeń do planu zaopatrzenia w ciepło, energię Elektryczną i paliwa gazowe. To są bardzo ważne kwestie, szczególnie teraz, kiedy robimy różnego rodzaju modernizację, termomodernizację, zaopatrujemy się we własne źródła ciepła. Weryfikujemy te plany, bo życie zmienia się bardzo szybko, w związku z tym i te plany trzeba zmieniać tak, żeby dostosować je do obecnych uwarunkowań technologicznych, obecnych cen czy tego, co stawiają przed nami wymogi transformacji energetycznej. Z ciekawych rzeczy przedstawienie założeń do projektu hali widowiskowo-sportowej i basenu. To są bardzo wstępne koncepcje, ale chcielibyśmy, żeby radni się z tym zapoznali.
Oczywiście, jeśli są tacy spośród Państwa, którzy interesują się miastem na tyle, żeby poświęcić kilka godzin na obserwowanie naszych obrad, to serdecznie zachęcam. Każdy powinien wiedzieć, co się dzieje w mieście i co robimy w interesie miasta i mieszkańców. Także serdecznie zapraszam.